Witajcie moi drodzy w kolejnym shorcie na kanale. A w dzisiejszym shorcie pokażę wam dwie moje nowe figurki z Ninjago. Kolejne. Czyli mamy tutaj Jaya z odcinków pilotażowych. Bardzo się cieszę, że, że, że go mam. Tak wygląda z tyłu, naprawdę piękny jest. Tak wygląda z przodu. A tak z tyłu. Piękna figurka, piękna. I mamy jeszcze Lashe z sezonu pierwszego Ninjago. Również jest piękna figurka, naprawdę piękna. Tak wygląda z przodu. A tak wygląda z tyłu. No. Obie te figurki są naprawdę super, bardzo mi się podobają. Cieszę się, cieszę się, że, że do mnie przyszły już, więc no. To były te figurki, ja byłem JaciTV, więc pa pa, z tej strony JaciTV.